Wydaje się, że system kaucyjny w Polsce przeżywa bóle rodzenia i <clears throat> system, który w Niemczech działa z powodzeniem od 20 lat, za każde opakowanie otrzymacie 25 centów w formie bonu, który można zrealizować przy kasie, zamienić go na gotówkę. Mam tutaj dwa takie opakowania, jedno spłaszczone, drugie całe. Mam też puszkę, którą przywiozłem ostatnio z Austrii. Tutaj nie ma żadnego znaczka. Wydaje się, że u nich nie ma takiego systemu, a u nas się rodzi. No i wiele rodzi się pytań w mojej głowie, moi drodzy, ponieważ wczoraj byłem w Lidlu i była już nowa reklama, że 50 groszy za butelkę i za puszkę biorą. I rodzą się w głowie, o przepraszam za brudną rękę, specjalnie żeby film nie wyszedł, brudna ręka. Rodzą się w mojej głowie następujące pytania. Czy w Lidlu oddam butelkę bez tego znaczka nowego i w jakiej cenie? Widzicie, tu jest butelka z Lidla, nie ma tego znaczka nowego, który miałby wejść. Mam też tam <clears throat> całą zgrzewkę nowych butelek, jeszcze nie opróżnionych, też bez tego znaczka. Mam tu kilka puszek, wszystko z domowego gospodarstwa mojego. I zobaczymy zaraz, pojedziemy do Lidla i zobaczymy, czy bez tego znaczka przyjmie maszyna i czy w jakich to będzie cenach, czy będzie po 10 groszy, czy po 50 i czy może zdarzy się tak, że nie przyjmie. Zobaczymy, jedziemy, przekonamy się i będziemy wiedzieli. Znajdujemy się we właściwym miejscu. Idziemy, zobaczymy, zaraz się przekonamy, czy nasze butelki bez tego znaczka oddamy oraz kilka puszek. Przekonać się muszę. Reklama mówi, że z logo systemu kaucyjnego. Zobaczymy. Zaczniemy od butelki z Lidla. Butelka z Lidla. Tutaj nowa reklama na ekranie. Co się stanie? Sprawdźmy, co się stanie. 10 groszy. Aha, czyli bez znaczka po 10 groszy. A puszki? Czy puszka? Teraz jej nie znajdę specjalnie dla filmu, żeby się nie udał. Och.
Jest puszka. Puszka też 10 groszy. No to wrzucamy. Tak, wrzuciłem kilka. Właściwie to 8 chyba. I się zacięło. Sporo butelek mi zostało. 80 groszy i możliwości automatu się skończyły. Może jak opróżnią za chwilę. Pójdę, sprawdzę. Ludzie tam wchodzą z torbami, a przed chwilą wyszedł człowiek z tego małego auta srebrnego, właśnie wsiadł z workiem pełnym butelek z miną zniesmaczoną. Nie wiem, w Niemczech oddawałem dziesiątki razy puszki i butelki. Nigdy mi się nie stało tak, żeby się maszyna zacięła. Nigdy. <clears throat> No ale nie wiem, idę zobaczyć. Byłem tam i trochę podsłuchałem, bo były otwarte drzwi tam, gdzie obsługa. No i człowiek narzekał, mówiąc w ten sposób, że wczoraj wymieniał pojemniki na puste, a dzisiaj znów są pełne. A jest godzina 12:20. Ludzie mają czas na zakupy. No i tam wychodzących ludzi z pełnymi workami zapytałem, co nie przyjmuje? A gość mówi, nie, jest przepełniony. No i wszedłem tam i podsłuchałem właśnie, jak człowiek, który to obsługuje, tam marudził chyba do siebie na głos, że czy komuś tam jeszcze mówił, że wczoraj wymieniał, a dzisiaj są już pełne. No bo tak to właśnie się dzieje. Kiedy jest maszyna, ludzie wkładają <clears throat> butelki i puszki i pojemnik się zapełnia. Także niektórzy jeszcze nie są przygotowani mentalnie na ten system, <laughs> na to, że butelek przybywa, a nie ubywa. No ale może, nie wiem, może w ciągu, ile mamy do końca roku? Październik, listopad, może przez 3 miesiące się nauczą, nie, że to tak działa. Także moi drodzy, ja stawiam na skup złomu i na puszki aluminiowe do oddania zawsze gotowe. Tam jest wielki kontener i tam się miejsce nie skończy, także i pieniądze dają od razu. Także <clears throat> dziękuję za uwagę, moi drodzy. Butelki mi zostały. Zostawię sobie może na inny dzień, tak. Także wszystkiego dobrego z filmiku tego na temat polskiego systemu kaucyjnego. Dziękuję za lajki, za komentarze i za subskrypcję.